Dzik Damazy ciągle marzy, by śpiewakiem wielkim być. Lecz talentu dzik Damazy nie ma wcale co tu kryć. Mówiłam wam, że takiego gościa jeszcze nie widzieliście na swoje piękne oczy.
Dzień dobry, witam Was serdecznie na dworze Ludwika czternastego. I mój wspaniały król marzy tylko o dwóch rzeczach. Żeby być kochanym i podziwianym.
Skądś to znamy.
W okresie jego panowania przypadają złote czasy dla violi da gamba.
Ta muzyka taka specyficzna, jeszcze na smykach takiej nie mieliśmy. Co tu robić, gdy marzenie takie wielkie w głowie mam? Kto ma jakieś marzenie i chciałby powiedzieć, jakie to jest marzenie?
A, a ja mam marzenie, żeby moja mama urodziła drugiego dzidziusia.
Takie marzenie, no piękne. Marzenia są super, bo pozwalają nam czekać na coś, cieszyć się na coś, też pracować, żeby coś się spełniło. Marzenia są super, bo wtedy świat jest kolorowy. Szukajcie marzeń. Wielkie brawa, pięknie namalowaliście. Brawo, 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 bijemy wszystkim dzieciom. A teraz to pan wygląda trochę jak my. W sensie nam współczesny. Gra pan nie tylko zresztą na violi da gamba, na fortepianie i na czymś jeszcze pan mówił?
Na klawesynie.
Na klawesynie, o! Ale robi pan jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz.
Jestem doktorem optometrii i mam swój salon tato optometrysta na Bemowie. W dużym skrócie teraz u dzieci jest duży problem z krótkowzrocznością i, i teraz informacja dla wszystkich rodziców, którzy nie chcą, żeby ich dzieci miały krótkowzroczność. Pierwsza to jest regularnie badać wzrok. Druga rzecz to jest dwie godziny dziennie na zewnątrz, na słońcu. A trzecia rzecz, ograniczyć patrzenie z bliska, czyli chodzi o czytanie i korzystanie z telefonu.
Chodzi o to, żeby być dalej od tego źródła obrazu, a nie tak.
Co tu robić, gdy marzenie takie wielkie w głowie mam? Chcę je spełnić jak najszybciej, muszę więc mieć świetny plan. I na pewno, gdy, gdy nie poddam się, wtedy będą cuda i marzenia spełnią. To bardzo ładnie mamusie śpiewały. Następnym razem solo będzie.